Chcę wierzyć, że przeczytaliście tę książkę. Czytaliście? Tak? Literatura jest spotkaniem. Lekcje czytania to są lekcje rozmowy o tym, co jest przeczytane. Czyli nie ja mówię, tylko zachęcam młodzież do tego, żeby porozmawiać o doświadczeniu ich i skonfrontować ich doświadczenie z moim doświadczeniem. To jest strzeliste, to jest wspaniałe i to jest w ogóle odkrywcze, to jest poza schematem. Mam prośbę, żeby ta lekcja miała sens, ręce i nogi, to rozmawiajmy. <laughs> Świetne to, co powiedziałeś. Ciekawe przede wszystkim jest to, jak oni te książki czytają i potrafią rozmaite kody odczytywać i te rozmaite głębie do nich książkowe docierają. Korczak się zastanawia, czy właściwie on ma rację, czy w ogóle o rację chodzi. Był w ogóle bardzo zagadkowy człowiek i w sumie nie oszczędzał dzieci w literaturze.
To raczej nie mamy prawa ani my, ani dziecko i trzeba mu to jakoś wytłumaczyć.
Myślę, że jakby dorośli ludzie tyle czytali, co młodzież, to bylibyśmy bardzo czytającym społeczeństwem.
Przeżycie fajne. Gdybyśmy mogli, bardzo chętnie byśmy przychodzili bardzo często na takie lekcje, naprawdę.